Dzień dobry witam wszystkich bardzo serdecznie. Trójkąty ABC i CDE są równoboczne, przepraszam. Punkty A, C i E leżą na jednej prostej. A, C i E. OK. Punkty K, L i M są środkami odcinków AC, CE i BD. Zobacz na rysunkach. Wykaż, że punkty K, L i M są wierzchołkami trójkąta równobocznego. A teraz zobaczcie. Jeżeli ML jest równoległa do DE i tu jest 60 stopni, to oznacza, że tutaj też będzie 60 stopni, bo są do siebie równoległe, a punkty ACE są współliniowe, tak jak z treści zadania wynika. I tutaj to samo, CAB jest 60 stopni, MK jest równoległe do BA, czyli tutaj też będzie 60 stopni. I to już praktycznie kończy nam zadanie. Dlaczego? Bo jeżeli mamy trójkąt KLM i udowodniliśmy, że te kąty tutaj dwa ma po 60 stopni, to trzeci też będzie musiał mieć 60 stopni. Dlaczego? No bo jak od 180 stopni odejmiemy te 120, sumę to, co wiemy, że tu ma po 60, to zostaje nam 60 stopni, czyli wystarczy w trójkącie równobocznym udowodnić, że dwa kąty mają po 60 stopni, to trzeci już też będzie musiał mieć 60 stopni, co kończy dowód. Tak naprawdę dziękuję Wam serdecznie za uwagę i zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. Do zobaczyska. Cześć!